Dziś w Kurierze. Narodowy Dzień Sportu.
Dobra panowie, jedno poważne pytanie, proszę o skupienie. Jakbyście mieli takie jedno snookerowe marzenie powiedzieć, to co by to było? dziewiętnastego września to Narodowy Dzień Sportu. Z jego okazji większość klubów snookerowych w Polsce postanowiła otworzyć swoje drzwi i zaprosić nowych fanów do wspaniałego świata snookera. Nam udało się odwiedzić dwie warszawskie akademie. Jesteśmy w Akademii Snooker Zone przy okazji Narodowego Dnia Sportu. Dużo się tutaj dzisiaj działo i udało nam się złapać właściciela, prezesa tejże akademii, trenera snookera Mateusza Nowaka. Cześć Mateuszu, powiedz, co dzisiaj dokładnie tutaj robiliście z okazji Narodowego Dnia Sportu?
Dzień dobry. Zasadniczo robiliśmy, każdy, każdy robił to, co chciał. Ku naszej radości większość ludzi przyszła pouczyć się czegoś rzeczywiście. Więc głównie poświęcaliśmy czas na prowadzenie, prowadzenie treningów indywidualnych i na poszerzanie wiedzy tych, którzy przyszli tej wiedzy szukać po prostu.
Czyli dzisiaj na zasadzie takiego dnia otwartego były tutaj prowadzone zajęcia, tak?
Zdecydowanie tak. Prowadziliśmy je razem z Danielem Holojdą, który skupił się na połowie uczestników. Ja skupiłem się na drugiej połowie i jakoś to poszło.
No możemy tak wziąć ten Narodowy Dzień Sportu jako okazję do podpromowania w ogóle snookera samego w sobie i takich inicjatyw, jakimi, jak, jaką jest między innymi Akademia Snooker Zone, bo to nie jest typowy klub, to nie jest miejsce, gdzie można wypić piwo czy, czy po prostu spędzić czas przy głośnej muzyce. Tutaj się trenuje. Powiedz, na jakiej zasadzie tutaj się trenuje, kto może to zrobić, kto nie może, czy, czy wstęp jest otwarty, czy trzeba się zapisać, bo pewnie niektórzy chcieliby przyjść, ale nie do końca może wiedzą jak.
Może najwyższy czas powiedzieć, że to jest typowy klub. Że to te kluby, w których do snookera pije się piwo, to nie są typowe kluby. Najwyższy czas może pójść w tą stronę. Zdecydowanie jesteśmy nastawieni na to, żeby u nas trenować snookera. Zdecydowanie jesteśmy nastawieni na to, że, że promujemy snookera jako sport i na tym się koncentruje działalność Akademii. Tak, u nas można albo uczestniczyć w szkółkach, można trenować indywidualnie z jednym z trenerów, ewentualnie można po prostu przyjść, wykupić abonament na treningi i po prostu trenować, sparować z zawodnikami Akademii.
Okej, można się zapisać online, rozumiem.
Można się zapisać online, telefonicznie, mailowo. dwudziesty pierwszy wiek.
Kto będzie chciał znaleźć Akademię Snooker Zone, to ją znajdzie. Też się zgadzam z tym słusznym podejściem, że tak właśnie powinien wyglądać klub snookerowy jako klub sportowy sensu stricto. No dobrze, jeszcze jest ostatnie pytanie, bo było dzisiaj parę młodych chłopaków, parę szkrabów, jakieś nowe talenty wyłapałeś?
Dzisiaj?
Dzisiaj.
Jeszcze tego nie wiemy. Za wcześnie na to.
Będziemy się im przyglądali w takim razie. Życzymy powodzenia Akademii Snooker Zone. Na pewno jeżeli będziecie mieli ochotę spróbować snookera w jego czystej postaci, to to jest dobre miejsce. Nie tylko w czasie Narodowego Dnia Sportu, ale i codziennie. Niezwłocznie przenosimy się do kolejnego bardzo ważnego miejsca na snookerowej mapie Warszawy i Polski, prawdziwej kuźni talentów, czyli Akademii Snookids prowadzonej przez Przemka Kruka. Cześć, Przemku.
Cześć, cześć, witam.
Co się dzisiaj dzieje tutaj u Ciebie w Akademii przy okazji Narodowego Dnia Sportu?
No szał jest szał. Dzisiaj rzeczywiście dużo dzieciaków, dużo talentów. Mam nadzieję, że coś więcej z tego będzie, że to nie skończy się na tym jednym dniu, dniu otwartym, ale że z tego się zrobią takie bardziej regularne treningi, bo faktycznie jest z kogo, z czego wybierać.
Widzieliśmy przed wejściem taką reklamę, że jest to dzisiaj dzień otwarty dla dzieci w wieku od pięciu do trzynastu lat. Bardziej ci pięciolatkowie się pojawiają, czy trzynastolatkowie? Jak to wygląda?
No powiem Ci, że przyszedł nawet niespełna pięcioletni chłopaczek i to nawet trochę, trochę wbija. Zresztą brat jednego z moich, z moich uczniów. <clears throat> No i są też ci, ci starsi, tak po dwanaście trzynaście lat, także jest, jest pełny, pełen przekrój. No żałuję, że nie ma, nie ma trochę więcej czasu na to tak naprawdę i żeby to jakby szerzej z tą informacją pójść, dotrzeć i żeby że rzeczywiście tu się tak przygotować na cały dzień takiego, takiego zmasowanego, wiesz, wyszukiwania talentów, bo chyba byłoby z tego coś fajnego na długi termin. Na tym mi, podkreślam, najbardziej zależy.
Dzisiaj oczywiście z okazji Narodowego Dnia Sportu dzień otwarty, ale może opowiedz tym, którzy jeszcze nie wiedzą, co na co dzień dzieje się w Akademii, jakie działalności tutaj, jaką działalność tutaj prowadzisz i jak ewentualnie można by do niej dołączyć, jeżeli ktoś miałby ochotę razem ze swoim dzieckiem.
No tu pracujemy od pięciu lat już bodajże, zresztą gdzieś tam na początku też <clears throat> działaliśmy razem, także orientujesz się, kiedy to się zaczynało i no podstawą, podstawą tutaj zajęć z dziećmi są takie regularne, cotygodniowe treningi, zajęcia grupowe. To są zajęcia, na których przede wszystkim wyrabiana jest taka rywalizacja, chęć do konkurencji, do sprawdzania umiejętności, które już się zdobywa, a te umiejętności głównie na treningach indywidualnych są szlifowane. I no oczywiście to wszystko jest w takich, w takich cyklicznych, cyklicznych okresach i później organizowane są turnieje, w których chcę, żeby dzieciaki raz oswajały się z rywalizacją, z konkurowaniem, czasami też z porażkami, bo to ważne, i no, z wygrywaniem i z taką systematycznością. Także to do, do tego, do tego wszystko się sprowadza, żeby później mieć tę regularność, powtarzalność, wyłapywać talenty i no, mam nadzieję kiedyś doczekać się tego polskiego mistrza świata.
Jeżeli ktoś kupuje tę koncepcję i bardzo chciałby wziąć udział w tych zajęciach, to jak może tutaj trafić?
No najlepiej przez stronę się kontaktować, w w w kropka snookids kropka p l albo strona fanpage na, na Facebooku, facebook kropka com slash Kids, bardzo łatwo się z nami skontaktować i wtedy pełne informacji udzielamy. Jest jeszcze na grupowe zajęcia, bo podkreślam, to jest jakby ta, ta, ten filar, to są te, te grupowe zajęcia, bo one integrują dla dzieci. Chyba nie ma ważniejszej rzeczy w takim, w takim wieku, nie wiem, do jedenastu dwunastu lat, ważniejszej rzeczy niż współrywalizowanie i takie bawienie się właściwie w coś, w tym przypadku w snookera, z rówieśnikami. Także to jest ten, ten filar i jest jeszcze kilka grup, do których można dopisywać. Ewentualnie będziemy tworzyć nowe grupy, jeżeli będzie duże zainteresowanie. Także serdecznie zapraszam, zachęcam, bo naprawdę zabawa jest przednia.
Okazuje się, że w sporcie indywidualnym tej rywalizacji, tego współzawodnictwa i spędzania czasu razem też może być bardzo dużo i to jest doskonałe miejsce, żeby to robić. Także nie tylko przy okazji Narodowego Dnia Sportu, ale i na co dzień zapraszamy do Akademii Snukids. Złapaliśmy w Akademii Snukids młode talenty, młodych adeptów snookera. Powiedzcie, jak wam się w ogóle podoba ten Narodowy Dzień Sportu i gra w snookera ogółem.
No dobrze, fajnie jest, można sobie trochę pograć. No i szczególnie <laughs> dla mnie, bo od wakacji w ogóle nie grałem w snookera.
Ja myślę tak samo jak mój brat, bo w ogóle od bardzo dawna nie grałem od snookera. Chyba ym, przed pandemią dopiero grałem.
Stęskniliście się za snookerem? Dlaczego? Co sprawia, że tak za snookerem tęsknicie?
Ym, ja bardzo lubię snookera. No, mój tata ogląda w telewizji, ale dużo, lep- dużo lepiej jest grać, moim zdaniem.
Jak długo gracie już tutaj w Akademii?
Eee, no nie wiem, no od czternastej.
To jest chyba nasz trzeci raz.
Eee, dzisiaj o czternastej i to jest mój drugi raz.
Okej. Dobra panowie, jedno poważne pytanie, proszę o skupienie. Jakbyście mieli takie jedno snookerowe marzenie powiedzieć, to co by to było? Co byście chcieli zrobić w snookerze?
Dostać podpis od Trumpa.
Okej.
Wygrać Mistrzostwa Świata.
No to życzę wam powodzenia w takim razie. osiemnaście klubów i akademii w całej Polsce tego dnia promowało snookera zarówno wśród dorosłych, jak i najmłodszych. Mamy ogromną nadzieję, że to bardzo duże zainteresowanie zajęciami przełoży się na frekwencję na co dzień i że to właśnie podczas Narodowego Dnia Sportu do świata snookera dołączyło kilka osób, które już niedługo wniosą do niego coś bardzo wartościowego.
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.